Ej, chłopaki. Co jest, Henryk? A w ogóle wiecie, że, dzi- od ra- że dzisiaj od razu nie wyszedłem z domu? No właśnie wiem, a w ogóle chciałem się o coś zapytać, Henryk. Co takiego, Kornel? Stara była w domu? Nie. No, no cóż. Okej, a twoja siostra? No, też jej nie było. Czyli we dwójkę gdzieś poszły, ale nie wiadomo gdzie. No dokładnie. Co dzisiaj robimy, chłopaki, bo jest tak dzisiaj gorąco, że masakra. A wiecie, że jest ósma pięć? Musimy coś porobić. Właśnie wiemy i co z tego. No nic, chłopaki, tylko ja tak po prostu mówię, wiecie, o co chodzi. Może na rynek gdzieś pojedziemy, może tam pogadamy ze sobą. Już wiem, mam pomysła. Dawaj. Może do parku jakiegoś, czy coś, czy wy nie chcecie do parku? Nie, no ja chcę do parku, ale chodzi o to, bo muszę jeszcze z moją starą ustalić plany. Co nie, Marcin? Oczywiście, Eryk. Och. Olek? Co jest, Szymon? Co dzisiaj robimy? Nie wiem, co dzisiaj robimy, może sobie gadać. Ale gadanie to nie jest hobby. Koleś, idioto. Coś ty do mnie powiedział? Nic, nic, nic. Sorry, nie, nie chciałem. Nie chciałeś na pewno. O kurde, Herb, ale jest gorąco masakra, co nie? Oczywiście, Trip. To czemu wiatraka z waszych domach nie przynieśliście, tylko tak po prostu marudzicie jak jacyś debile? Josh, o co chodzi, Spider? E, a wiesz może gdzie, może gdzie dokładnie pójdziemy? Wiesz, wiem, mam pomysł. Może dzisiaj poratujmy miasteczko. Jak widać jest ratowane, co nie, Josh? No oczywiście, przecież ja zapominam o tym, Marcin. A co? Nic, tylko tak mówię. Przecież nasze miasteczko nie jest w niebezpieczeństwie. Dopiero jak później będzie, to możemy je odzyskać. Prawda, Eryk? Dobrze mówię? Oczywiście, Marcin, ty zawsze dobrze mówisz, jak normalnie mądry człowiek. Dziękuję bardzo. Zobaczymy, jak ta Frania przyjdzie, to zaraz będziemy ten... Skuli jej mordę, prawda, Kornel? Oczywiście, Mason. No. Będziemy, będziemy skuje, skujać jej mordę, to wtedy może się nauczy. Dostanie nauczkę za to, za to, co zrobiła. Dokładnie, Mason. Oh. Nie wiem, co dzisiaj macie zamiar robić, ale jest tak nudno, że masakra, że ja się normalnie zabiję. Ale mi się tu Kornel nie zabije. Nie no, Henry, ja ogólnie mówię, bo jest tak gorąco, że nawet, no, zobaczcie, ile jest stopni dzisiaj. Masakra.
Oj, Kornel, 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 Kornel. O co ci chodzi, Henryk? O gówno mi chodzi. Henryk, proszę cię, nie wyzywajmy się, okej? Dobra, dobra. Ej, patrzcie. Co? E, ten. Nasze dziewczyny idą. Ciekawe, o co one chcą. Jak zwykle coś one od nas chcą. No nie wierzę, niech przestaną do nas chodzić do cholery, no. Bądź trochę miły dla nich, okej? Dobra, dobra. I, idą Kornelia i Aurora. O, to bardzo miło z ich strony. Hej, chłopaki. Czy możecie mi powiedzieć, czemu ciągle do nas przychodzicie, jak nie wiadomo po co? Ale Marcin, o co ci znowu chodzi? Właśnie. Przecież my tylko na chwilę przyszliśmy. Nie, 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 nie pieprzyć jakichś tam głupotach, tylko na chwilę przyszliśmy. Już myślałem, że chcieliśmy pogadać z Kornelem. No bo chcieliśmy. No wiedziałem! Poszł won stąd. Ej, Marcin, no nie wyzywaj. Słyszałeś, słyszeliśmy, Kornel, że ten oszukał, że nie będzie tej drugiej restauracji, prawda? A, cóż, jak gadam z Agatą przez telefon, no to tak, bo jeszcze Agacie się pytałam. A, cóż, yy, dzwoniłem do Agaty i to była prawda. Ale z czym to była prawda, Kornel? Bo ja nie rozumiem. Czy ktoś może mi tutaj wytłumaczyć, Henryk, czy o co tutaj w ogóle chodzi? Słuchaj Kornela, co mówi. No właśnie. Dobra. Słuchajcie mnie, dziewczyny. E, dzwoniłem do Agaty. E, Agata powiedziała, że ja oszukałem z, z wami tym, z was, że nie ma, nie będzie tej drugiej restauracji. A przecież powiedziałeś, że to tak na serio jej nie będzie. No właśnie. No to ja później tak powiedziałem, że później nie będzie, że ten. A skąd ty to o tym w ogóle wiedziałeś? Yy, cóż, zapytałem się robotników i te, że coś będą robili, ale nic nie będą robili, bo oni tylko yy, żreli kanapki. Żreli kanapki. Ty to koleś jesteś zajebisty, wiesz. Dzięki, Aurora. Naprawdę bardzo dzięki. Bo, bo serio, zapytałem się robotników i serio tej drugiej restauracji nie będzie w Wągrowcu. Wiecie, o co mi chodzi. A, ja myślałam, że to były żarty, co nie, Aurora? Oczywiście, Kornel. Och. Dobra, możecie spieprzać, bo jak widzicie, Marcin was tutaj nie chce. No przecież widać, że nas nie chce. No dokładnie. Więc i paszą won, bo my teraz gadamy. Dobra, dobra, na razie. Tylko nas, tylko nas nie ściemnij, że serio nie będzie tej restauracji. Dobrze, zapytałem się robotników i serio, serio. Nie będzie jej w ogóle. A, już myślałem, że to żart, że to dowcip czy coś. Na razie, Kornelia. Nara, Henry. No to papatki, Aurora. Nara. O, siora była. No właśnie była i co z tego? To była moja dziewczyna. A, no tak. Ach, hu, hu, hu.
Co tak śpiewasz, Eryk? A nic specjalnego, Marcin. Po prostu się dzisiaj nudzę, jestem taki głodny. To mogłeś żreć w domu i zostać. Marcin, proszę cię, nie drzyj na mnie mordy, bo naprawdę... Dlaczego się tak zastanawiasz? Halo, koleś. Pytam się ci coś. Yy, co, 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 co? Sorry, Fabian, nie chciałem. Nic się nie stało, Eryk. Sorry, nie gniewasz się? Nic się nie stało, Eryk. Przecież ci mówiłem, że nic się nie stało. Aha, dobrze. Aha, hmm, hmm, hmm. Ej, Eryk, nad czym się tak zastanawiasz? Ja? Nad czym się ja zastanawiam? Tak. Powiedzieć ci w takim razie? No, powiedz, bo jestem bardzo ciekawski. Ciekawski to ty zaraz będziesz u, u siostry, jaki taki jesteś mądry. Ale dobra, nieważne, nie pieprzę o takich głupotach. Zastanawiam się, kiedy to przyjdzie ta Frania i skulimy jej mordę, czy coś takiego. No dobra. Yy, przecież yy, ten Mason i Cornel muszą to zrobić, no nie? Ale że co? Że muszą skulić jej mordę. A, no to w sumie tak. My sobie będziemy patrzyli, jak e, ten skuje cię tej Frani mordę i dziękuję, do widzenia. Może się nauczy, może dostanie za to nauczkę, prawda, Marcin? Oczywiście, Eryk. No. O Jezus Maria. Chłopaki? Co znowu wymyśliłeś? No właśnie. E, a co myślisz na to, żebyśmy gdzieś gdzie indziej poszli do tego, do Parku Tatrzańskiego? No w sumie nie wiem, ale nie, Deklu, ja nie wiem w ogóle, gdzie to jest do cholery, wiesz? Wiem, wiem, ty mnie nie za debila, przecież ja, ja wszystko wiem. Tylko nie mów, Deklu, że w Warszawie to jest. Nie, no ja muszę się jeszcze pomyśleć, ja muszę się zastanowić. Później zapytam stary, jak będzie w domu. Bo co jest w pracy? No dokładnie. Jak chcesz, to możesz zapytać ją teraz, no przecież nic się nic złego nie, nie dzieje, jak później ją zapytasz. Co nie, Spider-Man? Dobrze mówię? Dobrze mówisz, Josh. No, widzisz? Możesz później powiedzieć tam, nie wiem kiedy. Ej, co jest grane? O co tu chodzi? Dziewczyny, powiedzcie nam, co się tu dzieje. Jak wiecie, jesteśmy w niebezpieczeństwie, ratunku! Ale ani to o co chodzi? Czemu jesteś w panice i dlaczego wy wszyscy jesteście w panice? O, hej Mercat, hej Bablik Box, hej chłopski koń. Dawno się nie widzieliśmy. Tak, sorry, że nas tak długo nie było, ale mam nadzieję, że będziemy długo z wami byli. Właśnie, i z dziewczynami. A wy jesteście chyba Mason, Cornel, Henryk, Fabian, Eryk, Marcin, Szymon, Olek, Herb, Trip, Spider-Man i Josh. Tak, zgadza się. Jestem Josh, a to są moi koledzy. O, to miło was poznać. Pierwszy raz was tutaj widzę.
Tak. Przedstaw się, jestem chłopski kot. Hej. Mercat. Cześć. Ja Baby Box. Elo. Powiedzcie, co się to tam nam dzieje. Bo widzicie, zaraz ten, Frania i Maria przyjdą. I ten, Tostowa i Eliza. Co? O nie, zaraz ten, Mason, Cornel, wasza kolej. Tak, zaraz skulimy tej Frani mordy, to może się nauczy. Tak, tak, zróbcie to, tak, tak, zróbcie. Szybko, zróbcie to! Jak naszej mocy, szybko, szybko. Co się tu dzieje? Ej, co jest? Właśnie nie wiem, co jest. Ej, co się tu dzieje? No jak same widzicie, no Frania, ten, Tostowa, Eliza, ten, Lodowa i Maria przyjdą. Zaraz, niedługo. O nie! I jeszcze tego pożałują. Właśnie. No w takim razie nie przeszkadzam, bo coś też się złego dzieje. Chodź, Aurora. Idziemy. Spokojnie, spokojnie, dziewczyny, spokojnie, spokojnie. O! Hej, Baby Box. Hej, Mercat. Hej, sła- hej, chłopski kot. Pierwszy raz was tutaj widzę. A tak, żebyś wiedział. A, to spoko. Powiedzcie nam tylko, co się tu dzieje i zaraz, zaraz zba, zb, z, ten, zbadamy tą sytuację. No bo jak sam, jak sam słyszałeś, yy, Frania, Tostowa, Eliza, yy, Lodowa i Maria przyjdą nie, niedługo. O nie, zaraz Frani to skujemy mordę. Prawda, Cornel? Oczywiście. No, ta idiotka pożałuje jeszcze tego wszystkiego. Właśnie. Szybko uciekajcie, chłopacy! Czekajcie na mnie, dziewczyny Anita i Madison. Czekajcie, Arletta. Dobra. Jakoś zajmijmy się tą sytuacją. Mam nadzieję, że nie będziecie się gniewać, że bez dziewczyną, że bez dziewczyn nie damy rady. Przecież co wy? Przecież macie nas. Macie nas i dziewczyn. No w sumie racja. To co my robimy, Mercat? Cholera jasna, ja nie wiem, co robimy. Chłopski kot, nikt cię nie pytał o zdanie, ja pytam się Mercat. A, dobra. Co robimy? E, nie wiem, może... Nie wiem. Uratujmy miasteczko? Z czego ty się w ogóle śmiejesz, kobieta? Przecież to poważna sprawa, przecież wiesz, wiesz, że może coś złego się stać, prawda? Tak, tak, wiem. No to jak, dziewczyny, ustalamy coś, czy o co chodzi? No dobra, ustalamy, ale, ale co ustalamy? No nie wiem. Zrobimy tak, że najpierw Mason i Cornel, że potem jak e, uratujemy miasteczko, to Mason i Cornel sku, ten, skują mordę Frani. No w sumie dobry pomysł. No, ja też tak obstawiam.
Ale chodzi mi o to, że jak po uratowaniu miasteczku, Mercat. Słyszysz mnie w ogóle? Słyszę, słyszę. No to jak? Do dzieła, bierzemy sprawy w swoje ręce i dziękuję do widzenia. Może, może się nauczą tej idiotki za to, co robią w naszym mieście. Dokładnie. Dobra, no to jak? Sprawa y, wy, będzie... Sprawa wymknęła się spod kontroli, czyli tak. E, wy ten... Ocalicie miasteczko. Ja też będę z wami ocalał. I potem, po tym, jak tym... E, po tym, jak uratuję miasteczko, to Mason i Cornel y, pobiją Franię. Co wy na to? Myślę, że to fajny, że to zajebisty pomysł. Ja też tak uważam. No to jak? Do, do dzieła, dawać pionę. No i to się ma rozumieć. Dokładnie. Dobra, ocalimy miasteczko. Już tu idą, czekajcie. Hej! Hej, nie bójcie się, przecież to tylko my. O co wam w ogóle chodzi? Chodź Tostowa, idziemy. Już idę, idę. Co się tu dzieje? Widać, że wszyscy pouciekali. Oprócz chłopaków. Co wy tutaj robicie do cholery? Czemu nie powinniście być w, w, ten, w jaskiniach? Cornel, w ogóle naprawdę nas nie rozśmieszaj, naprawdę. Ktoś cię pytał o zdanie Elizy? Ja się pytam tylko, tak? Oj, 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 Cornel, Cornel, Cornel. Ty naprawdę jesteś słabeuszem, naprawdę nie wiem, jak uda ci się na, na spokojnie. Jak, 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 jak sama nie wiesz, to my pobijemy Franię. O, widać, że jest. Weźcie się od, ode mnie odwalcie, chłopaki. O co wam w ogóle chodzi? Jak, jak po ocaleniu miasteczku ten, na, nasze koty, znaczy no, nasze koty i dziewczyn koty. Wy jesteście sąsiadami w kocim domku Gabi, tak? Tak. Skąd wiedziałeś? A nic, bo by się też pytaliśmy dziewczyn. Tam kiedyś. O, to spoko. Dobra, jak ocalimy miasteczko, to, to my, to my skulmić mordę. O nie, już się boję, już się boję, że to coś tak złego. Chyba że w zamian Mason i Cornel ja mogę to zrobić, jeżeli, jeżeli chcecie. Nie wiem, to jest wasza decyzja, nie moja już. Ja to akurat to się na takich rzeczach nie znam, wiesz. No to ja mogę Spider-Manem skulić jej mordę. Co nie? No. A co wy na to, żebyśmy wszyscy to robili? No w sumie nie wiem. Że my to z tobą jeszcze Marię Lodową. Zajebisty pomysł! To możemy tak zrobić, że wszy- wszystkim skulimy mordę, prawda? Oczywiście. To tak, no to tak zrobimy, chłopaki. No właśnie. No to jak ten. Po ocaleniu miasteczku wy wszystkim e, pobijecie ten. Pobijecie wszystkich i my stąd już pójdziemy. Jak e, pobijecie Franię i Lodowe i Elizę, Tostową i Marię. Tak jak przed chwilą tam sobie jakieś plany ustaliliście, ale dobra.
Nie, nie zbliżajcie się do nas. Nie zbliżajcie się do nas. Bo co nam zrobisz? Bo dostaniesz zaraz po gębie. Ej, Szymon, naprawdę? Naprawdę? Tak. Zobaczysz, że tak się stanie. Jeszcze zobaczymy. Ej, w ogóle czemu nas blokujecie? Chcemy przejść. Nie ma tu wstępu. Właśnie. Dla debili takich jak ty to w ogóle nie ma wstępu. Och, cóż. Cóż by powiedzieć? Za to, że dokuczałaś wszystkich na imprezę. To była jakaś impreza niedawno? Tak, była impreza. Ale skąd ty to w ogóle wiesz? Bo Frania zaprosiła nas od, od, od osiemnastej do północy. Szkoda, że nas tam nie było, prawda? No, mogliśmy przyjść. Ale że nie przyszliście, a możecie innym razem przyjść. Jak Frania zrobi tą imprezę. No dobra, dobra. No to na, może, mam nadzieję, że będziemy. No, dokładnie. Impreza się skończyła, maluszki. Teraz co? Paszą won z drogi. Ale Frania, mamy ci coś ważnego do przekazania. Że co? Masz przestać obrażać ludzi, których nie znasz. Znaczy, no trochę tam znasz trochę paru ludzi. Znaczy, trochę znasz niektó- niektórych dziewczyn na przykład. Wiecie, o co chodzi. No, cóż. Może jeszcze przemyślimy parę spraw, ale może powiemy, że nie. Dokładnie. Właśnie. W ogóle, co wy z, z nas sobie myślicie? Jesteśmy złodziejami. Kradniemy piwa i takie chipsy. Nie kradniemy, tylko kupujemy jak już. Przecież złodzieje kradną i mają za darmo. No to dobra, no to mają za darmo, no dobra. E, włamiemy się ciągle do sklepu, co nie Maria? Będzie piwko. No dokładnie. Tostowa. Będzie, będą oglądania y, meczu, chipsy. Ale bez przesady. Oglądaniu meczu to trochę za mało. Chipsy, piwerka, bo macie dwadzieścia pięć lat, a ty, Frani, nie możesz pić, bo masz szesnaście lat. Dokładnie, skąd ty to wiedziałaś? Bo poznam po nogach. Aha, no tak. I po wzroście oczywiście. A, no cóż. Więc nie będziemy już tutaj nigdy tutaj przychodzić i mam nadzieję, że nie będziesz blokowała nam drogę, ty mała, mała... No co mała, no, no co, no co, no co, no co, co, co chcesz mi powiedzieć? Nieważne. To, co, co, po co nie dokończysz zdania? Dobra, nieważne. No to co? Zobaczymy, kto tu tutaj rządzi. Mhm, ja będę tu rządził i nikt, i nikt inny. Właśnie. Aha, na pewno. Jeszcze się okaże. No to chodźcie tu. Chodźcie tu, skoro jesteście takie mądre. Chodźcie, chodźcie. O tak! Ocaliliśmy miasteczko, chodźcie. Idziemy na chatę.
O, hej Kornelia, hej, hej Aurora. O, hej! Chłopski kocie, Baby Box, Mercat i ten. No. O, cześć! Jak, dał, jak dawno was tutaj nie widzieliśmy. No, ale teraz następnym razem będziemy ten... E, występowali, znaczy ten, występowali, e, pojawili się. Wiecie, o co chodzi. E, w każdym tam, no wiecie. A, no tak. Idziemy do domu teraz, do naszego kociego domku Gabi, do, do sąsiadów, dokładnie. A wy co, co macie zamiar robić? Jak chcieliście wiedzieć, to ocaliłem miasteczko z dziewczynami. Wow, to super. Wow, jesteś przystojny. Przystojny, naprawdę. No. Chodźcie tu wszyscy, no chodźcie, chodźcie. Ej, dacie nam też? No spoko. Dobra. Ej, co wy z nas, co wy, co wy z nami robicie? Właśnie. Co wy z, co wy z nami robicie? Jak chcieliś, jak chciałaś wiedzieć, to was pobijemy. Dokładnie. Ja mam Tostową, wy macie Lodową, wy e, chłopaki macie Elizę, wy Szymon, Olek, Herb i Trip macie Franię, a wy Spiderman i Josh macie za to Marię. Czyli was wszystkie pięć pobijemy, może do, może to was czegoś nauczy. Dokładnie. Dalej, chłopaki, róbcie to! Szybko! Oj, sorry, Szymon, nie chciałem. Nic się nie stało. Dalej, chłopaki, róbcie to. Dobrze, Josh, dawaj, dawaj! Zrób wszystko, co w twojej mocy. No, już wszystko zrobione. Ej, a wiecie, że my jeszcze bijemy tą tostową? No właśnie wiem.
Teraz ty, Kornel. Uff, było ciężko, co chłopaki? No, było ciężko. Teraz musimy wynieść te złodziejki gdzieś, nie wiadomo gdzie. Gdzie nie będą przeszkadzały w miejsca tam, gdzie my teraz co robimy. Dokładnie. Dziewczyny, chodźcie! Już nic się, już nic się nie dzieje. Miasteczko jest ocalone przez chłopskiego kota i babie, Baby Box i Mercat. Och, dziękujemy chłopaki, dziękujemy. Dziękujemy, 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 dziękujemy. Ale bez przesady, żebyście tak w dwunastkę ten, żebyście tak w czwórkę na nas krzyczeli jak debile. W sumie, w sumie wiecie, trochę ocaliliśmy miasteczko, a trochę nie. A pobiliście Franię i wszystkie. Oczywiście! A co, nie słyszeliście? Słyszałyśmy. Dokładnie. Dobra, dziękujemy bardzo, chłopaki. Jesteście mega. Może mam nadzieję, że dziewczyny coś wiedzą, że pobiliśmy ten... Przecież nic nie będą wiedziały. Znaczy no, wiedzą też, że chłopski kot, Mercat i Baby Box wrócili. Dokładnie. Dziękujemy was raz jeszcze. O Boże, Arletta, miastko, miasteczko nasze jest uratowane. O, ale super, Anita, co? No. Teraz może w zamian, bez tych kretynek, może pójdziemy gdzieś razem. No dobra. No to w takim razie na razie, chłopacy, jeszcze raz. Może mam nadzieję, że się spotkamy kiedyś. Nara. Normalnie to było mega, co Klaudii? Oczywiście, Madison. Chodźmy. Papa, chłopaki. Na razie. Och. Chłopaki, co macie dzisiaj teraz zamiar robić? Właśnie nie wiem. Idziemy na chatę? No jak chcecie, to możemy. No to chodźcie, na co wy czekacie. Ja też idę do, dom, do domu z wami, jakby ktoś nie wiedział. A, no spoko.